Dokuczasz.
Proszę to tak.
A zwłaszcza jak ja jestem chory. Chory jestem, to mnie dokuczasz.
Chora też, ja też, ja też sadysta.
Sadysta. Doku, celowo dokuczasz, bo ja jestem chory.
Sadysta, bo pan kotki zabijałem.
I to jestem nieuleczalnie chory, nieuleczalnie chory jestem.
To była sadysta. Tak, tak, kurwa, łopatą.
Nieuleczalnie. To mnie dokuczasz celowo. Ty dokuczasz.
Tak, kuca ci, wszyscy ci kucają, cały świat ci kuca.
Nie córka, tylko ty. A, a pod pozorem córki ty mnie dokuczasz.
Tak, cały świat ci kuca. Tak, tak, i dzieci.
Ty dokuczasz mnie.
Dobrze ci matka powiedziała, ta, ta przynajmniej powiedziała kobieta.
Nie jestem głupi. Dokuczasz ty mnie, żeby mnie pozbyć się.
Tak, tak, ciebie pozbyć. Tak, tak, ciebie pozbyć. Nie będzie komu srać. Jak się pozbędą, ciebie pozbędą. Sam mu tyle postawią jedzenia w szpitalu. I on będzie, co zje, to poleci, będę go głaskać. Młode pielęgniarki. Śmierdziucha. No, będziesz czepiał się. Też jestem chora, co ty sobie myślisz? Gotuj mu, dawaj, a on będzie dwadzieścia cztery godziny, co pół godziny ja ty w kiblu siedział. No daj ty spokój, kto to widział. Bo on jest chory. Biegunkę ma, jak się obeżre. Nie jedz tyle, nie będziesz miał tej biegunki. Zje i już tam siedzi. Tak cały czas robi. A kogoś to by męczył. Ktoś ma go zrozumieć, tylko jego. Pierniczyła go ta kobieta spod siódemki za te dzieci. Dobrze mu zrobiła.
A co się stało?
No on czepiał się tam na tego dzieciaka. Taki chłopczyk tam dziesięcioletni czy ośmioletni. Wydarł się na niego. Dzieciak się przestraszył, poszedł do domu i powtórzył, że ten pan z parteru. Już wiedzieli, o kogo chodzi, bo ta kobieta powiedziała, że ma tak. Dobrze mu powiedziała. Bardzo dobrze powiedziała. A dziecko będziesz ryczał, cudze jeszcze. Na takiego już o szesnaście lat, to już na takiego można krzyknąć. Bo buzie to robisz, a nie takie dziecko. To z, z swoimi to samo robił. I on niewalony, a stary kawaler powinien być, był wolny jak dzika świnia. I by chodził po polach i chrząkał, chrząkał, kaszelek. Papuguje od kaszelków, od jakichś sztyka, każdy myśli, że on ma jakieś suchoty. Andrzej siedemdziesiąt jeden lat ma. I on mówi, ja tyle nie jem na kolację, też jest chory. Zje troszeczkę, mówi żoną po ciastku, a czasami wypiją piwa, ale on nie, nie bierze takich zastrzyków, jak on bierze też, ale mówi, czasami jakaś uroczystość, ale nie, a ten to doi do dna. Sławek się zdziwił, jeszcze tak, na jedną nogę, na drugą nogę. I miesza szampan, wino, piwsko. Sławek się wstał i podniósł, mówi, o, ty tak nie możesz. A potem chory. Przez całą noc nie mógł do toalety wejść Sławek przez niego. On się chce przyrównać z takimi, co mają po czterdzieści lat.
Ma stary taki dziad powinien mieć rozumu trochę we łbie. Gotuj mu co chwilę, on będzie nosił, a dla chorej kobiety będzie nosił, żeby harowała, żarcie garami mu dawała, osła i jeszcze, jeszcze będzie kuca mu, kuca, ci kucną. Przychodzi noc, to on łazi i łazi, chcesz iść do toalety, nie możesz, bo on tam siedzi. Naprawdę tak robi. Stamtąd wyłazi jeszcze tam i ja zaglądam do pralki, co tak śmierdzi. A jego piżama śmierdziała. I w pralce zrobiłam tym, tym odświeżaczem. W toalecie tak samo, opaćko, opecia, opecia wszystko. Wieprz taki. W Zawidach to go pogoniliby te siostrzeńcy, bo tam do toalety to taki mają wychodek taki drewniany przez całe podwórko i po, dom piękny, po schodkach ci pokażę, ten ich dom jest na tym, nie na zdjęciu. I takie schodki wysokie, po tych schodkach na dół, no tak ze, <laughs> ze sto metrów jest tam do tej ubikacji na, na drewnianej. No to mi, to by paskudził od łóżka tam po, po, przez podwórko, a kija jakby wziął Zenek, to by mu dał z Bożenką.
Wojny kiblowe.
Paskud. On tylko chory, wszyscy mają jego rozumieć i chuchać, dmuchać, oblizywać. On będzie obsływał. Świnia ta. A nic nie umie robić, bo chociaż coś umiało to zrobić. Nic nie potrafi. Chował się na wsi, nic robić nie umie. A jak to u siostrze? Siostra go żywiła, siostra go utrzymywała, u siostrze nie pomóc? To coś ty za rodzina był. Jak ja bym mieszkała u siostry, ja bym robiła wszystko i pomagała tak jak sobie. Póki miał pieniądze, to nie widział rodziny. Jak mu się skończyli, to w ten czas pakował się do siostruni i do mamuni. O matka za kij, do roboty.
Nie chciał pracować?
Nie, chciał w nocy przyprowadzać różnych tam kolesiów, leżeć do południa, tupać, tupać w miejscu, a oni musieli rano wstać. Ta matka o piątej godzinie wstawała. Na pięć osób nagotować, mówię, a to on cholera zjadł to sam. On sam to zjadł. Naszykowała tego wszystkiego kobieta. Prała. Pralki nie było, ona na tarze takiej ręcznej w wannie prała. To trzeba było się nacharować, była taka wysoka, silna kobieta, nacharować. I powiesić na sznurkach ładnie powiesiła, a ten nawet powiesić nie potrafi. Nic. A mądrzy się. Już jego poznali. Myślę, że go nie obserwują. Wszędzie go obserwują. W sklepie i poza domem.
A dzieci takie nie są. Ani Basia, Basia miała pięknie wymyte okno, kwiaty na oknach. Malowała pięknie. Poukładane wszystko miała Rysiek tak samo, Sławek tak samo. Ja poszłam do pracy, do sklepu, bo ja tu pół roku pracowałam. Tylko przez tą babcię to nie mogłam, bo ona chodziła i z Mietkiem się kłóciła bez przerwy. To żyrandol wszystko pomylił, taki tysler pod szóstką mieszkał. On już nie żyje. Jego żona się wyprowadziła, a tu mieszkał, potem mieszkał jakiś inny. I tam gdzie ta Wioleta mieszkała. I to żyrandol wszystko kurze poodkurzali, porobili, mówi, jakie sprytne dzieciaki, mama w pracy, oni wszystko porobili, a ten stary zaczął przyprowadzać i odprowadzać. I no, tak znajomków różnych.
Kogo?
Ja patrzę, a on siedzi, ja w sklepie, w pracy, dzieci w domu, w lodówce wszystko, a tu siedzą przy stole kolesie i piją. O, taki on mądry. Tam z Tatrzańskich jakiś przyprowadzał, tam dorabiał. Tak mu było mało wiecznie. A ja wierzyłam, że w morzu, w morzu, w morzu. A z morza wrócił, to już stary, na emeryturze, to wiadomo, że tak nie można ani tak jeść dużo, ani tak chlać. I mu wciskają specjalnie. To łomże, to jeszcze jakieś piwko i kłamie w żywe oczy, że on nie wypije. Nie można, tak jak Sławek powiedział, takie lekarstwa jak on bierze do końca życia, to nie wolno mu alkoholu ani piwa. Piwo jest alkoholem. Gdyby piwo nie było alkoholem, to by dzieciom sprzedawali.
No tak.
To szkodzi. A swoje dzieci klapa, klapa i już. Tak robił. Zamiast z dziećmi rozmawiać, z dziećmi iść na spacer. To Rysiek mały to brał tak ojca za głowę, za ucho i do ucha. Słyszysz? Głuchy jesteś, tak mówił. Szarpał tymi dziećmi. A maskowało to się taksóweczką z kwiatuszkami, matce pakował. A matka później już nie wytrzymała, mówi, co ja mam mu zrobić, jak on tak kłamie. Matka za kij i ty skafanduło, do roboty. A ona mówi, my chcemy spać, a jeszcze tak się głośno darł, że na całe, na całe mieszkanie, i tam dzieci, siostra miała małe. I babcia napracowała się przez cały dzień. Nakarmić zwierzęta, kury, nagotować. Ona miała co robić.
A on zamiast pomóc, to on mówi skakał, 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 tupał, tupał i w miejscu. Jak przyszedł, tu skarpeta leży, tu but rzucony, w szafie bałagan. No oni mieli ładnie w szafie, miała naprawdę, taka była duża szafa, prawie na całą ścianę. I w tej szafie na wieszakach ładnie miała wszystko powieszane. Co na niedzielę, co na co dzień. Druga była bieliźniarka, tam tak elegancko miała poukładane wszystko i tam chowała pieniądze. <laughs> Ale nikt tam nie ruszał jej. I to wszystko tylko papierosy chowała przed tym Piotrusiem. Dobrze robiła, jak on pet za petem palił. Takie poduszki były i tam za poduszkę kładła. No, to mu chowali. To on chodził, zbierał po tym pety po podwórku i skręcał w gazetę i kopcił te bitki. To krzyczała, miała rację. I piekła dwa razy w miesiącu chleb. Tam taka piec na węgiel i tam wsuwało się, takie duże bochny chleba piekła. Chleb dobry piekła. A jak się już skończyło, to tam miała sąsiadkę, taką kazanową. Kazanowa przyszła i pożyczcie chleba. Ta jej pożyczyła tego chleba, potem jak Kazanowa napiekła, to jej przyniosła. Żyła w zgodzie, co on chce. On się tak pieklił. Ja chora jestem, a ten jeździ, bo jego chuch od muchu. No panie, na mocz. Czterdziestoletnie kobiety mają pieluchomajtki już. Ale na sranie to tylko basen dostaniesz i ci nie będą pielęgniarki, dziewczyny się takie drobne męczyć.
No też są piluchomajtki dla mężczyzn.
No. Jemu mało, jak on się tak pile obije, to i przez te majtki by wszystkie obsrał.
A są
Pielęgniarki będą się męczyć z takim słoniem wielkim. To to młode, szczupłe dziewczynki są. No, podać basen to poda, zabrać zabierze, to salowa to robi. A czasami i pielęgniarka, oni sobie nawzajem sobie pomagają. A nie tak jak ten, żeby zablokował, a drudzy chorzy będą w kolejce stać, czekać, aż on wyjdzie, tak? To mu daliby. Nikt to nie umie robić, a się mądrzy. Z przychodni powyganiać wszystkich, z biura powyganiać, a ten po co pracuje, a tamten po co pracuje. Jeśli ma umysł zdrowy, a pracuje dłużej na pół etatu czy coś tam, i nawet na pół etatu pracuje, to odchodzą składki, powiększa się emerytura. To nie jest żadne przestępstwo. Parował do administracji i mówi do tego Jasińskiego. Pan tu jeszcze pracuje? To niech cię cholera weźmie. Z biura powyganiać ludzi. I dlatego jego nie lubią nigdzie. Ani w klatce, nigdzie. Tam wreszcie to było to samo.